Od ponad siedemdziesięciu pięciu lat dajemy z siebie wszystko, abyś mógł na nas polegać. Nazywasz to jakością? My nazywamy to obietnicą wartości i ciągłości. Dla Ciebie to niezawodność. Dla nas to podstawa naszego partnerstwa. Widzisz nieskazitelny projekt. My widzimy najwyższą precyzję w najdrobniejszych szczegółach. Czy dla Ciebie to produkt made in Germany? Dla nas to wymóg perfekcji. Widzisz innowacje? My widzimy przyszłościowe rozwiązania. Czy wyjątkowa trwałość jest dla Ciebie kryterium decyzyjnym? Dla nas to prawdziwy wkład w zrównoważony rozwój. Bez względu na to, z jakimi wyzwaniami mierzysz się na co dzień, zaufaj silnej marce i dołącz do naszego M K N World of Cooking. Bądź jego częścią.